Hej, cześć, siemanko, widzę z tej strony Janusz Głodzik i dzisiaj gramy sobie w taką grę, którą pograłem trzy sekundy i już mogę jajko otworzyć, a więc otwieramy i koń rzadki, to jest jaki no to jest. A nie mogę chyba zobaczyć, no dobra. O kurde! I tutaj mamy jakieś coś, zakręćmy. O, razy trzy monety. O kurde, widzę. Dobra. I teraz tak, tu coś jest. Aha. O, no i właśnie, zrobiłem sobie takiego. O. Nie chodzi dwadzieścia trzy hity i można chyba taki super atak zadać. O właśnie. Otrzymałeś rangę, nowa ranga, czwarta. Co? Co to się tak szybko wszystko nabija? No to jest serio, w to nie grałem. Mam jakiś kij? O, ten sam. Nagle dwa bije. No co jest, to mamy znowu rangę. Zobaczcie, jak to leci tutaj. Tu mam jakąś gwiazdkę. Nagrody za czas. A? Dobra, lecę. Co to mam? szesnaście. A te gobliny są jeszcze jakby za twarde. Muszę zakręcić. Dobra, to ja sobie trochę ich powybijam. Jak coś się będzie działo, to no, będziecie widzieć. Dobra, to pozabijam sobie ich trochę. I teraz możemy jajko otworzyć. To w ogóle najlepsze chyba to. Muszę mnie... A nie, to jest Robuxy. Nie stać. Ja nie mam Robux. O, za dziesięć tysięcy jest, a ja mam dziewięć. No, jeszcze pójdziemy tutaj na chwilę i zabijemy sobie. Chyba nie, dobra, chyba dwóch trzeba. A nie, jeden starczy. O. O, i miecz dostałem. Który daje, o kurde, pięć daje. A nie, bo to muszę zdjąć. Dobra, zrobię tego. Dobra. Teraz kupuję, co mi wleci. Niedźwiedź, ile on daje? A jaki on jest? O tyle samo. O, najgorszy jest. Jakoś, ja, jakbym ja to powiedział z belugą. No bo w sumie nie, nie powiem, bo no.
Dobra, mm, widzimy się za chwilę jak... O, to jest ten sam. Nie, to jest lepszy. Kurde, nie chcę jakiś, kurde. To jest lepszy i C. No to widzimy się, jak będzie... To jest ten sam, nie tak. Widzimy się, jak coś ciekawszego będzie się działo. Widzę, właśnie mi wyskoczyło coś takiego, że jakieś inne, lepsze jajko mogę otworzyć, które nie wiem gdzie jest. To jest jakieś jajko. Dobra, nieważne. Yy, jakieś jajko... Nie wiem jakie. Które było jak... No nie wiem, co to było za jajko. Ale to chyba nic takiego. A i widzę, w sumie też tak długo starałem, bo mam te końce razy trzy. Więc no. A i w sumie możemy jeszcze odebrać ten. Mogę? O. O, otrzymałem ten. No, otrzymałem pieniążki i trochę rubinów. A co tu mam? Uuu, Batman. Ja nie wiedziałem, że coś takiego mam. O, chcę trade'a. Mogę dać to, to i to. No nie. O kurde, na hita sobie ją. Ale giga. To może ja na tych lepszych już sobie pójdę i tyle. Tylko nie wiem, którzy są najlepsi tutaj. Pójdę sobie po jajko na pewno. Czekajcie, bo oni mają tyle. A ci... Mam ile oni mają życia? Oni chyba trochę dużo mają. Oni więcej chyba mają. No więcej. To są jakieś miecze. O kurde. Dobra, i... Ale tam się to bo chyba jakieś kilka milionów. Dobra, kolejne jajko. Jajko. O, dobra, mam trzy najgorsze, albo i najlepsze, nie wiem. Ten jest dobry. Dobra, jak sobie to otworzymy, to już będę zbierał na kolejny świat chyba. Kurde, te niedźwiedzie mi lecą. I... Skunks. Dobra, i teraz postać najlepsze. I cztery możemy siusiaki, to dużo. I teraz też sobie zrobię i widzimy się. Ej, dużo się nie przerwa. No, widzimy się po cięciu.
O kurde, widzę właśnie. Dostałem taką siekierę, siekiera natury. O kurde, ile ona bije? Znaczy no tam sześćdziesiąt. O kurde. Dobra, widzę, już zbierałem na trochę więcej, bo tam się bardzo szybko zarabia. I idziemy. O kurde, oni są mocni. To ja widzę, albo tego się zabiję. Ja widzę, pójdę sobie jeszcze tam. O. Teraz najprawdopodobniej będziecie mieli szuma, ale wątpię w to. Oni, o, tam. Tam jest też skrzynia. I no. Pofarmię sobie trochę, jak mi coś dropnie, coś dobrego, to no, będę się z wami widzieć, no, słyszeć. O, y, teraz właśnie odblokowałem monety i obrażenia razy trzy, więc nice. Dobra, widzę, mm, nie dostałem nic, jedynie kolejną, mm, no, siekierę natury. W ogóle przepraszam, że dzisiaj jestem taki, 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 taki dziwny, ale no, wiecie jak to jest. Tu, o dobra, kupię sobie, a mogę to? Dobra, widzę, zbieramy na to jajo. Dobra, już musimy na to jajo. I, i, i to jest jakieś złoto w ogóle, dzik. O, najsłabszy, ale on ile daje? Razy trzydzieści, a tu co? Musimy robić te goldy chyba. A, są klejnotów. Albo dziesięć tysięcy. Dobra. Yy, wyślę do kogoś trader. Kto jest najlepszy? Dobra. To jakiś R X N B V L T. A, nie można. No to ten też nie można. Yy, ten. O, dobra. I pokażę mu to. On też to ma. To, to rzucę to, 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 to. Jeszcze, nie. Nie. Ale te trade'ów się za bardzo nie opłaca. Dobra, tylko to jest chyba lew chyba. Chyba lew chyba? Co? Nie wiem, widzę. Oni nie mają aż tak dużo H P, ja myślałem, że dwa tysiące. O kurde, więc kości dwa procent to nie...
Okej. Okej. Dobra, pójdę sobie na następnych może. Jakaś nowa, e, słaba. Dobrze, widzę. O kurde. Nie wiem, ile już trwa ten film. Ale sobie pogramy chwilę. Widzimy się za chwilę. Właśnie dostałem jakąś... O, słaba jest. To jest najlepsza jak na razie. Dobra, widzę, idziemy w ogóle na kolejny świat. Jeszcze mi jakieś takie miecze odropnęły, ale one są słabe. Nie chciałem wam tego pokazywać już. Yy, to pofarmię sobie na to jajko. No to jednak na to. No ten to jest za drogi jak na mnie. O dobra, już mogę. Co mi wypadnie? Damy coś ten legendarnego. No fajne, ale... Dobra, cofamy słowa. <laughs> Przepraszam. O kurde, jakiś miecz kaktusa. Wielki miecz kaktusa. Jest jakiś... O kurde. Ja jestem pro w tą grę. Ja myślałem, że ja będę bambicyć. A tu jednak... O kurde. A to jest jakiś inny, ale gorszy jest. Jestem, to jest miecz kaktusa? A czemu to jest taki? Aha, bo to jest wielki, to jest długi, a to jest normalny. A można to w ogóle sprzedać? Można wyrzucić. A to zatraduje się z tym gościem. No chyba ten. Bo co pamiętam. Nie wiem szczerze, który to był. No to do tego wyślę. O, to tego też można. Dobra. Albo to może. Dobra, na razie. O kurde, tam jest boss w oddali. Widzicie tam? Ale to sobie za chwilę do niego przejdziemy. O kurde, jakiś kij. A, słaby. Dobra, pójdę sobie już na tych następnych. Albo nie, wiecie co widzę? Pozbieramy na ten, na to złote jajco. Ciekawe, jakie tam będzie pet. Może będzie dało tysiąc. Ja już taki miecz mam, nie? Wielki tak.
Jakim ja jestem prosem i w ogóle w tą grę. No dobra, ten R X N B W, no. No ten typ to ten, to ma sześćset pięćdziesiąt. Co? Ale nieważne. O kurde, dobry jest net. Ale co? Aha, bo on dodaje dodatkowe ten, aha, słaby. Ja myślałem, że to będzie tak ten. Dobra, porozmawiam sobie ich trochę. Tu jest ten boss. Bossa? Mógłbym pokonać i może pokonam. Pokonamy się. Chociaż może, może jeszcze nie, ale w sumie nie, przecież on i tak szybko schodzi. I co dostaniemy z niego? Nic? Serio? O, mamy już w ogóle nagrodę. Nice. A ile kosztuje ten świat kolejny? Zobaczę, dwadzieścia. Ja sobie na coś ten poszedłem, będzie szybciej. Chyba? Albo nie? Nie wiem. Nie wiem, czy będzie szybciej. Dobra, bo sobie i tak po prostu i tyle. Bo ten boss jest um, dobry. Znaczy, może nie jest za dobry, ale no wiecie, o co mi chodzi. Długo się go bije. To widzimy się, jak już będę miał kasę. Właśnie sobie widzę, sobie tu stworki i wypadł mi, oj, wypadł mi miecz kaktus żmija. I on ich nie no. I czemu on tak mało bije? Aha, bo on jest szybki, ale nie bije chyba, nie? Nie wiem. On się jeszcze nie wyekspiony. Bo tamten, bo zobaczcie, te. Kurde, jak mnie to wkurza. Ten uderzy. Aha, bo mi się skończyło to. Dobra, nieważne. Kurde. To nieważne. Dobra, widzę. Mm, już uzbierałem kasę. A więc idziemy kupić. Jeszcze tu sobie mumię sobie. I kupiliśmy. O kurde, one oni są potężni. Lubię jeszcze tego. Teraz tego.
Dobra, tu będę naraz bić. No czekajcie, włączę sobie auto tego, by mi automatycznie bił. Dobra, ciekawe ile... O kurde, dobra, dostałem diamentowy miecz. O kurde. A, i wiecie, to już koniec filmu. I widzimy się jutro, bo dzisiaj jest piątek z tego co.